Pytacie się mnie o dowcipy na temat PiSu, ale tam wystarczy włączyć Republikę. Tam się dowiecie, że Morawiecki uważa, że ulica i zagranica to jest coś normalnego, to wcale nie jest zdrada, zdrada stanu i targowica, tak jak twierdzi przez osiem lat. Dowiecie się, że Czarnek wcale nie uważa, że, że, na, że szkoła powinna być scentralizowana. Uważa, że powinien być wolny system nauczania. <laughs> Dowiecie się, że w pandemii wcale nie handlowano respiratorami ani maseczkami, tylko pomagano Polakom. Dowiecie się, że systemy, że ponad milion nielegalnych migrantów sprowadzonych przez PiS po to, żeby zestabilizować Unię Europejską na zlecenie Putina, to tego nie było, a jak było, to za rządów Tuska. <laughs> Dowiecie się, że Polska <laughs> ma, miała za PiSu najlepsze wyniki gospodarcze. Dowiecie się, że Orlen był największą spółką, a dokładnie był na dwudziestym dziewiątym <laughs> miejscu z trzydziestu spółek w Europie, ale był największą. Dowiecie się, dowiecie się, że uzbrajaliśmy polską <laughs> armię u polskich dostawców, tak? Tylko, tylko polscy dostawcy wszyscy zbankrutowali w tym czasie z powodu braku dostaw. Dowiecie się, że podobno Ukrainie rząd PiSu <laughs> pomagał, kiedy to Polacy pomagali jak mogli, a PiS robi wszystko, żeby tylko Ukraińcom dupę zatruć. E, wspierając cały czas Putina, kupując ruski węgiel i ruski gaz jako jedyni. Dowiecie się, że, e, dowiecie się, że jest łamana konstytucja teraz w Polsce, a PiS jest jej, a PiS wcale nie ma przez osiem lat konstytucji. Dowiecie się, że nie wolno odwoływać <laughs> sędziów z Trybunału Konstytucyjnego, bo PiS wcale tego nie robił. Dowiecie się, że nie mogą być sądy na telefon, bo przecież PiS w życiu sądów na telefon <laughs> nie wprowadzał. Dowiecie się, że prokuratura nie może być upolityczniona, bo przecież Ziobro nie był politykiem, nie był politykiem PiSu. Dowiecie się, dowiecie się, <laughs> dowiecie się, to jest, sorry, aż pękłem ze śmiechu. Dowiecie się największego hitu, że nie wolno sięgać do historii. Nie można wypominać tego, że Morawiecki kradł, Kaczyński kradł, Ziobro kradł. Tego nie. Idźmy do przodu. Trzeba patrzeć w przyszłość. <laughs>